Na cześć Najświętszej Marii Panny Majowej Juczeńki. Tekst napisałem do melodii, która była jedną z największych przebojów światowych, pełną dostojeństwa, spokoju, łagodności i piękna. Wszyscy razem w pięknym maju, cześć Marii oddawajmy. Gdy wokoło jest jak w raju Jej chwałę śpiewajmy Porzućmy zgubne nałogi Szczerzmy swej godności Nie wpuśćmy zła w swe progi Wciejmy świętości Maryja jest najspanialszy. Stworzenie we wszechświecie i wzorem najdoskonalszym dla ludzi na świecie, więc z nią idźmy poprzez życie, wciąż ją naśladując. Pokój ładna leżycie wśród nas budują. A ma jakby ran Jej czci poświęcony W nim jej oddają Cześć niebieskie trony A z nimi każdy Wierzący ochrzczony Tu się po Podszydła jej obrony. Ona plemieniu ludzkiemu Jest dana ku obronie, Bo zbawcę światu grzesznemu Przyniosła w swym łonie Jej dobrodzi pośrednictwo. Od Boga wszelki da nam zbawcze dziedzictwo radości wielki. Jeszcze nigdy tak nie było, w całych dziejach ludzkości, by jej serce opuściło grzesznika w litości więc niech się serce nie tworzy żadnego człowieka w niej zbawienny plan boży na niego czeka więc nie szczędźmy w swym życiu Modlitwy, wysłałości, ochocznie je poświęćmy służbie miłości, by wszystko mężnie przetrwać, co niesie opatność, aby życia nie przegrać na całą wieczność. Niech nas wszystkim w tym wspomaga, wciąż i opieka, I syna o łaski błaga dla każdego człowieka. Niech wszyscy będą zbawieni przez ból śmierć Chrystusa, z grzechów swych uwolnieni. Każda ich dusza. Niechaj nigdy nikomu z nas Nie zabraknie pokory. Zwalczajmy pychem w każdy czas Fałszywe hodory. One są największą szkodą Dla rodu ludzkiego. Oraz szczęścia przeszkodą ludu polskiego. Maryjo, prowadź nas do niebios, bram, Gdzie wieczna światłość jest tam. Zachwałem dla ciebie przez ten piękny maj. Prośby syn nam dał kiedyś wieczny raj. Tam łez żadnych nie będzie, Tylko wesele i miłość wszędzie. Niech Syn da w niebie swe zbawienie tym, Co czcili Ciebie wraz ze Synem Twym. Nie wiara w Boga nadzieję rodzi, Bo nigdy nie zawodzi. To ona most wszelką,

La la la, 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 la. Maryjo, prowadź nas do niebios bram Gdzie wieczna światłość jest tam Zachwałem dla Ciebie przez ten piękny maj Prośby Syn nam dał kiedyś wieczny żal. Tam łez i cierpień żadnych nie będzie tylko wesele i miłość wszędzie, Niech syn da w niebie, swe zbawienie tym, co czcili Ciebie wraz ze synem Twym. Nie wiara w Boga nadzieję rodzi, Bo nigdy nie zawodzi, To ona moc wszelką w Bogu zawiera. Jest no tą wielką Niebo otwiera Wiara Oświeca Mroki pośród ludzi Dobro w nich Znieca I sumienia Budzi te wiary Wzorze nie znam wciąż Maryja. Idźmy jej torem, niechaj nam sprzyja. Niech nam też zawsze i wszędzie. Maria wie, że przewodzi. Wtedy szczęście ludzkie będzie. Kiedy świat zawodzi, ona choć w niebie króluje, z szczęśliwością wszelką to nas grzecznych ratuje, z miłością wielką Maria nam swego Syna wskazuje bo on każdego bardzo miłuje on swoją męką ludzkość ratuje Płacąc krwioświęcą, niebo funduje. Maria nam swego syna wskazuje, Bo on każdego bardzo miłuje. On swoją męką ludzkość ratuje Płacąc krwioświętą niebo funduje